Witam wszystkich serdecznie. Gramy STRV K. Mapa Przełęcz. Losowanie 9-8, czyli jesteśmy na topie.
Okay, everyone ready? No sound check this time.
Zobaczymy, jak tu się rozjadą goście. No dobra, my pójdziemy chyba tam na lodowiec. Dobra, ruszamy sobie. No jak widzicie, demon prędkości to nie jest. I tak można powiedzieć, że się tylko turla. Miałem tu założone turbo sprężarkę, ale zdjąłem i założyłem dosyłacz. Niestety zablokowali nas.
We lost the track. Driver is hit. We didn't penetrate their armor. Track's up. Put the pedal to the metal.
Dobra, spróbujemy tutaj przejść na tą stronę. Jeżeli tam po lewej stronie nas nie ostrzelają, to jesteśmy w domu. Tam jest Jagoda, a ona wali grubo, po 500 chyba, albo i lepiej. Dobra, pogramy trochę na wieżę.
Next, please.
Tego skończyliśmy.
Enemy armor destroyed.
Jagoda do piachu. No i ruszamy naprzód. Jak widzieliście, dwa fragi, ale damage'u 249. Mamy kolejną dziewiątkę,
Penetration, keep up the tempo.
a właściwie dwie. I Defendera. Próbuję chować tutaj kadłub, bo niestety jest miękki. No dobra, mamy tu fraga, to się za niego schowamy i będzie nam dawał osłonę. A oni się cofnęli. I tu jest taka górka.
Are we loading shells the right way?
O, dobra.
Enemy armor is hit. Penetration.
No dobra, skończyli go. Ten wali z burzaków.
Enemy's hit. Nice shot.
Niestety. Wyjechał jak Filip z konopi.
Take this. The driver is injured. We've lost the tempo. That'll teach him a lesson.
They got the commander. Someone cover! Penetration! Bail out. They got lucky this time.
No i zginęliśmy, jak widzieliście, ale bitwa no jest raczej wygrana. 2850 prawie damage'u. 3 fragi. No ten kolega chce, żeby tam do plutonu chyba dołączę, bo dobrze grał. I to jest koniec bitwy. Ja dziękuję. Siema.